Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bitcoin za 1900 dolarów. Czy to jest możliwe? Chciałbym Wam pokazać bardzo pesymistyczną predykcję dołka bessy, jaką mamy teraz na kryptowalutach, no i ogólnie na rynkach. Wiele tutaj ostatnio się mówi o znowu odbiciach, już wzrosty, już mamy dołek, że albo już dołek już był, albo blisko dołka i że teraz to znowu 100 tysięcy, 200, milion. Niektórzy mówią, że już 100 tysięcy w tym roku nawet będzie. No ja chciałbym pokazać taką wersję mega pesymistyczną, która jest nawet bardziej pesymistyczna od tych, które pokazywałem już wcześniej, gdzie tam przewidywałem dołek około na 5 tysiącach, 6, 3 tysiącach. I teraz pokażę Wam wersję na 1900. Co to oznacza? Skoro już pokazywałem różne wersje, to znaczy, że każdy może sobie cokolwiek narysować na wykresie, jakąkolwiek liczbę podać i mamy nieskończoną ilość wersji wydarzeń przyszłości, no bo przyszłości nie da się przewidzieć. Ale warto wiedzieć, znać możliwe scenariusze, które mogą się rozgrywać na rynku, żeby nie być później zaskoczonym. Przy takiej dużej ilości analityków, ilości ludzi, może się komuś zdarzyć, że ktoś trafi. No i potem może zostać okrzyknięty, że to guru inwestowania przewidział bessę, dołek przewidział, szczyt przewidział. No, tylko żeby się to powtarzało regularnie i przez wiele lat, to tak się przeważnie nie zdarza i przeważnie mamy takie gwiazdy, które gdzieś tam świecą przez nawet może i przez dłuższy okres, no ale w końcu kiedyś gasną. Dobra, to tyle tytułem wstępu, żebyście nie podchodzili znowu zbyt poważnie do tej predykcji, bo jak mówię, można sobie każdy rysować swoją i wyjdzie mu cokolwiek będzie tam chciał. Na czym się opiera ta predykcja? Opiera się na tym, że mieliśmy głowę z ramionami na Bitcoinie. Tu jest lewe ramię, tu jest głowa i tu prawe ramię. Prawe ramię takie strasznie słabe w ogóle. O, ale takie malutkie. Wygląda, jakby to była część tej głowy. No ale prawe ramię nam się nie zbudowało. Może rynek taki słaby, że nawet prawe ramię się nie zbudowało za bardzo. Teoria na temat analizy technicznej mówi, że jeżeli zostanie przybita szyja, tutaj wyrysowałem linię szyi formacji głowy z ramionami, to zakres ruchu jest co najmniej taki jak odległość od głowy do szyi. No tutaj mamy 30 tysięcy dolarów ponad. Jak sobie to dodamy, to wychodzi nam, że dołek na 1904 dolary. To zależy też jeszcze jaka giełda, różnie się przecinało na różnych, ale gdzieś okolice 1900 dolarów nam wychodzi. Teraz jesteśmy w okolicy 21 dolarów. No teraz tu jak najbardziej może być jeszcze odreagowanie większe. Kiedy by to się miało stać? Może nawet do końca tego roku. No, sytuacja może się szybko, dynamicznie rozwinąć, a może to się rozciągnąć w czasie i te spadki mogą trwać dłużej i może być wykrwawianie na rynku dłuższe. To by oznaczało, że Bitcoin spadłby jeszcze o 90% z obecnego poziomu. To by oznaczało, że spadłby poniżej dołka z hossy z trzeciej bańki z 2017 roku, gdzie tam dołek był na lekko ponad 3000. To by oznaczało, że bylibyśmy, może na wykresie logarytmicznym będzie widać lepiej, że spadlibyśmy lekko powyżej szczytu drugiej bańki, gdzie to było ponad 1000 dolarów. Tak to oto wygląda bardzo pesymistyczna predykcja dołka bessy na Bitcoina. Dzięki. Czekam na jakieś komentarze. Możecie wpisywać swoje predykcje, ale tak jak mówię, każdy tutaj może wpisać co chce. Jeden wpisze 0, drugi wpisze 100 milionów. Ale jest też coś takiego jak inteligencja zbiorowa, inteligencja tłumu. Jak po odsianiu, czy tam odcięciu takich skrajnych pozycji, czasami wychodzi, że tłum potrafi mieć rację. Tyle na dzisiaj, dzięki, do usłyszenia i do następnego razu.